Ta historia zaczyna się następującą małą opowiastką symboliczną, która występuje wśród mnichów buddyjskich. Mistrzu, napisałem 1000 programów. Kiedy wreszcie zaczniesz mnie uczyć? Na co mistrz spokojnym głosem odpowiada: a czy 1000 szczeknięć psa oznacza, że znam na naturę Buddy? Oto kod bez kodu, czyli krótka medytacja nad istotą programowania. A zaczniemy ode mnie, mającego 12 lat. Kiedy miałem 12 lat, pojawiła się gra, którą do dziś cenię i szanuję. Gra komputerowa, którą mógłbym wpisać na listę najlepszych gier komputerowych, które kiedykolwiek znałem. I myślę, że nie tylko ja, ponieważ ta gra spowodowała do powstania wielu różnych tworów, między innymi tego oto obrazu. Ktoś stwierdził, że poświęci pół roku, aby przygotować jeden obraz dla gry, która powstała w 2002 roku, czyli już prawie 20 lat temu. Tą grą jest The Elder Scrolls 3 Morrowind. Kiedy miałem 12 lat, pierwszą rzeczą, która mnie urzekła, to to, że znajdują się tam książki. I w tych książkach znajdują się takie mini opowieści, można je czytać. Są opowieści, przypowieści, nawet małe sztuki teatralne, które są czasami zabawne, czasami ciekawe, a czasami pouczające. A wtedy jeszcze nie byłem w stanie nazwać tego, co powodowało, że dalej się fascynowałem tą grą. Kiedy dotarłem do pewnego punktu w swoim życiu, wtedy, myślę, dopiero byłem w stanie opowiedzieć, co faktycznie gdzieś głębiej było, łączyło się ze mną i trafiało do mnie w tej grze. I pomimo tych książek, które były prostymi opowieściami, były tam też książki, które opowiadały między innymi o systemach wiary zawartych w tamtym wymyślonym świecie. I ta wiara, ta religia była bardzo mocno rozbudowana. Wierzyło się między innymi w tego oto człowieka. To ni to człowiek, ni to Bóg. Taki półbóg, który który legenda mówi, że zatrzymał swoją dłonią spadający meteor i uchronił wszystkich od śmierci. Ale okazuje się, że ten półbóg miał pewne rzeczy za swoimi uszami. Jakie to rzeczy były? To była właśnie jedna z tych kwestii, które powodowały, że ta gra trafiała do mnie w taki sposób, w jaki inne gry nie trafiały. Co się tam działo? Otóż była tam tajemnica. Tajemnica, która powodowała, że do samego końca gry i nawet teraz nie mam pojęcia, czy byłem tym przepowiedzianym w przepowiedni bohaterem. A może byłem tylko osobą, która przypadkowo znalazła się we właściwym miejscu i we właściwym czasie, żeby pokonać głównego czarnego charaktera w tej grze. Co ciekawe, cała ta gra była właśnie w taki sposób skonstruowana. I pierwszą rzeczą, która dowodziła kunsztu tej gry, było to, że źródła historiograficzne nie zgadzają się ze sobą. Nie dość, że mamy brakujące wycinki tego, co się zdarzyło w przeszłości tego świata, to mamy wręcz momenty, w których to konfliktuje totalnie ze sobą. Jedni piszą tak, drudzy piszą tak. Poznałem nawet słowo apokryfa. To są księgi, które nie są wpisane w święty kanon. I to jest słowo, które możecie też sobie wygooglać, bo w naszym rzeczywistym świecie też apokryfy się pojawiają. O bohaterze i przypadku już mówiłem, ale nie mówiłem jeszcze o zdradzie i propagandzie. No właśnie, czy ten człowiek, półbóg, którego pokazałem wam na poprzednim slajdzie, czy on kilka tysięcy lat temu zabił moje poprzednie wcielenie, czy może to jest tylko propaganda rozsiewana przez główny czarny charakter w tej grze? Nikt tego nie wie i tego się nie dowiemy. I tak zacząłem zauważać pewne rzeczy, bo ta gra mnie zachęciła do tego, żeby zgłębiać to, jak funkcjonują systemy wierzeń, dlaczego istnieją religie na świecie, dlaczego istnieją systemy wiary i co z tego można wyciągnąć, co dla nas z tego płynie. I w pewnym momencie w moim życiu zacząłem dostrzegać, że systemy wiary mamy nie tylko tam, gdzie ludzie mówią, tak, to jest religia, tak, to jest wiara, my tu mamy kult i w ogóle wierzymy w coś. Nie tylko w tych miejscach, ale też w tych miejscach, w których inni ludzie zupełnie wypierają się i mówią, nie, my tutaj po prostu nasz system wartości nie ma nic wspólnego z wiarą, jest wszystko totalnie w pełni potwierdzone. A kilka lat później zostałem programistą.
Po pierwsze, jam jest program twój, co cię z biedy wybawił i dał pracę. Po drugie, oprogramowanie jest wieczne i musi istnieć zawsze. Po trzecie, nie będziesz rozwiązywał programów inaczej niż tylko programem. Po czwarte, pamiętaj, by strukturę programu czynić niezmienną albo święcić. Po piąte, czci programowanie, bo to jasne, że skoro umiesz zrobić program, to wiesz już wszystko. Po szóste, nie będziesz niszczył istniejącego programu. Po siódme, cudzołoży ten klient, co wymienia twój program. Po ósme, nie pozwolisz mu odjąć funkcji z programu. Po dziewiąte, nie będziesz świadczył przeciwko programowi na rzecz klienta, a po dziesiąte, będziesz pożądał chwały za stworzony program od jego użytkowników. Dzisiaj nie będziemy mówić o wszystkich tych punktach. Skupimy się tylko na przykazaniu drugim. Oprogramowanie jest wieczne i musi istnieć zawsze. Czy tak jest na pewno? I skąd to może wynikać? No, nikt z nas chyba nie podniesie na oprogramowanie swojej ręki, no bo przecież gdyby oprogramowania nie było, to coś by skreśliło całą naszą pracę, którą tutaj wykonujemy, prawda? Jest to taki naturalny niepokój, a jednocześnie, będąc programistami, tworząc firmę programistyczną, jesteśmy ludźmi, którzy są mimo wszystko związani. To naszym dziełem są programy powstające, więc trudno jest powziąć się na coś, co jest naszym chlebem i masłem, bread and butter <laughs> po angielsku. Ale może warto byłoby spojrzeć troszeczkę na to z innej perspektywy. Bo być może jest tak, że ze względu na to, że spędzamy większość czasu na tworzeniu programów, to my przypisujemy naszym programom znacznie więcej wpływu na świat niż to, co faktycznie jest. No i oczywiście pojawia się ten wewnętrzny niepokój. Gdyby nie programowanie, gdyby nie kod, to jaką mielibyśmy pracę? I w tym momencie przechodzę do meritum. Chciałbym Wam pokazać historię pewnego programu, który powstał u nas w Makimo i całą drogę, którą przebył od swojego początku przez różne rozmaite fazy swojego istnienia. A potem stwierdzimy, czy to faktycznie był program.
W pewnym momencie w życiu naszej firmy mieliśmy pewnego rodzaju problem z planowaniem projektów. No bo dopóki firma jest mała i wszystko jest w rękach kilku osób, które założyły firmę, czyli tak zwanych founderów, no to wszystko jest fajnie. Ale potem pojawiły się różnego rodzaju kwestie. Doszła do nas Daria, która zaczęła prowadzić projekty. My zaczęliśmy oddawać więcej odpowiedzialności wszystkim naszym osobom, które chciały się jak najbardziej zaangażować. Głównie tutaj w tamtym czasie to był Struchu, to był Iwo. I pojawiły się pewne kwestie związane z brakiem komunikacji. Jakie? Między innymi to, że albo jesteśmy w trybie takim, że hej, czy możemy wziąć tego człowieka na ten projekt w tym i tym momencie? Czyli prosimy o siebie nawzajem i to nadmiernie prosimy. Albo nagle okazuje się, że ktoś po prostu wziął człowieka na projekt, a druga osoba mówi, ale a u mnie to co będzie robił, co ja powiem klientowi. No właśnie. I tu się pojawiały różne takie przeskoki pomiędzy wychyleniem nie w tą stronę i drugim wychyleniem w drugą nie w tą stronę. No i potem były też takie sytuacje, w których przychodziło kilka osób, głównie do Matiego, i mówili, hej, nie mamy pracy, poradź nam, zrób coś. Nie wiemy, co mamy w tym momencie robić. No i Mati działał, czyniła się magia i w tym momencie było ok. No i wreszcie była kwestia taka, że w sumie nawet wśród naszych programistów trudno było powiedzieć danemu programiście czy danemu członkowi zespołu, co tak faktycznie powinien robić w najbliższym czasie. No i to jest taki punkt wyjściowy do tego, co zaczęliśmy robić. Krok pierwszy. Najlepsze narzędzie na świecie, czyli tablica i mazaki do maziania. Więc jasne, możemy to tak robić, możemy to robić za pomocą po prostu rysowania kwadratów i jak tak przechylicie głowę tak trochę w bok, to trochę wygląda jak Tetris. Są różnego rodzaju klocki związane z ilością pracy i trzeba je wpasować w osoby tak, żeby te linie się zapełniały. Dlaczego te linie? No bo te linie to jest cały tydzień, no, od poniedziałku do piątku.
Jak mamy zapełnione linie, to wszyscy pracują, przychodzi najwięcej pieniążków, wszyscy są szczęśliwi. No okej, ale to ma pewne problemy. To ma takie problemy, że po zmazaniu tej tablicy to potem na zdjęcie trzeba patrzeć, trzeba je przekazywać odpowiednim osobom. W sumie trudno złapać, a kiedy się robi więcej tych zdjęć, no to nagle mamy problem, bo za każdym razem rysujemy rzeczy od początku. Więc podszedłem do tego jak rasowy człowiek wyznający mitologię programowania. Brakuje nam odpowiednio dopasowanego programu do tego. Więc co? Krok 2. 300, prawie 400 godzin później mamy prototyp. To jest MT Matrix i to jest aplikacja, w której rysujemy sobie krateczki. Robimy to samo, co na tablicy, tylko nie używamy mazaków. Krótko mówiąc. No i to nam działało tak przez pierwsze 3 tygodnie. Problem polegał na tym, że po kilku tygodniach to każdą z tych pojedynczych kratek trzeba było przerysowywać zgodnie do tego, żeby odwzorowywała to, co zalogowywaliśmy w Jirze, żebyśmy wiedzieli, ile faktycznie czasu zostało wykorzystane i ile budżetu nam zostało w aplikacji, ponieważ ta aplikacja liczyła dodatkowo budżety projektów. Bardzo, bardzo ciekawe rozwiązanie, ale w którymś momencie okazało się, że na spotkaniach więcej czasu zajmuje nam przerysowanie starych kratek niż sprawienie, żebyśmy się zastanowili nad przyszłością, a to miało być planowanie w przód, a nie wstecz. Więc rozwiązanie świetne, ale musimy iść dalej. No to co? Zachowajmy się jak rasowy konsultant, czyli potrzebujemy coś podobnego, musi być bardziej elastyczne, musi być lepiej dopasowane do nas, więc użyjmy Excela, no bo przecież w Excelu nie będziemy musieli poświęcać 400 godzin za każdym razem, kiedy mamy coś w aplikacji poprawić, albo dołożyć, albo przepisać. Więc co? Zbieramy potrzeby. Robimy dokument ideowy. Dokument ma tam 6-8 stron, on się tam nazywał 6 zasad planowania i na podstawie tego dokumentu określamy idealny model świata, taki jak Platon. Po prostu on by kochał ten ze swoimi ideami, by kochał, że to jest taki idealny model. Oczywiście nie jest zgodny z rzeczywistością, no ale cóż. Idealny model świata, konsultanci, jesteśmy super, zrobiliśmy rzecz w Excelu i w Excelu stwierdziliśmy, że hej, zachowajmy historię, którą mieliśmy w starym MT Matrixie, bo w MT Matrixie te kratki z tyłu, czyli z przeszłości, nam się nie gubiły. No i dzięki temu mieliśmy wiedzę. No i tutaj, robiąc ten sam Tetris, Stwierdziliśmy, że dobrym pomysłem w arkuszu jest, że arkusz się rozwija w dół, w nieskończoność. Więc możemy sobie dokładać tyle tych kolumn, ile chcemy, a każda kolumna będzie odpowiadała, że przez najbliższe 2 tygodnie, przez najbliższy miesiąc, przez najbliższe 3 miesiące dana osoba będzie robiła 20% swojego etatu w danym projekcie. I to było dobre rozwiązanie, ale okazało się, że znowu w pewnym momencie zaczynamy spędzać czas na poprawianiu przeszłości, zamiast zastanawianiu się nad przyszłością. Więc de facto mieliśmy Excela, który potoczył się na podobne miny, takie jak MT Matrix w poprzednim kroku. A po drodze zaczęliśmy wypracowywać proces. Proces, na którym spotykały się odpowiednie osoby i rozmawiały o tym, jaki będzie najbliższy plan na 2 tygodnie dla całej firmy. I to jest ta część, o której zazwyczaj się przy programowaniu nie mówi, ale okazuje się, że ta część jest dość wartościowa i ona została po dziś dzień. A działa się akurat w pokoju, który ma takie 3 obrazki. Krok 4. Planning B. No bo mieliśmy planning, no to teraz musimy zrobić planning B. I w tym miejscu stwierdziliśmy, że odrzucamy przeszłość. Nie zastanawiamy się na temat tego, co było w przeszłości, nie chcemy przechowywać danych z tego i tak dalej, i tak dalej. I mamy tylko i wyłącznie informacje o tym, jaki był poprzedni planning i o tym, jakie są najbliższe 2 tygodnie do zaplanowania. Miało być i plan. I jeżeli chcemy coś zmienić, to po prostu to zmieniamy na kolejne 2 tygodnie. Spotkanie trwa godzinę. W ramach tego spotkania umawiamy się na to, w jaki sposób ma być rozplanowane. Z tego wychodzi rozpiska, którą na Generalu co 2 tygodnie dostajecie i też wiecie, ile mniej więcej procent włożyć w wasze projekty. I to tutaj jesteśmy w miarę w teraźniejszości, ale tego się nie spodziewaliście. Za chwilę zobaczycie, czego się nie spodziewaliście, a teraz... <laughs> A teraz okazuje się, że w tym arkuszu były jeszcze dodatkowe narzędzia, na przykład takie do przewidywania przyszłości. Oczywiście to była też bardzo idealistyczna, zamodelowana przyszłość, że gdybyśmy zawsze robili już dokładnie w takim samym planie, To kiedy by się skończył projekt, między innymi tego rodzaju rzeczy. Niestety przewidywanie tej przeszłości jest trudne i mocno odpada od rzeczywistości, szczególnie kiedy klient przychodzi i mówi: od jutra nie chcę tego robić, a chcę robić coś zupełnie innego. To zdarza się bardzo często. I tego się nie spodziewaliście. Wróciliśmy do MT Matrixa. Stwierdziliśmy, że może nie warto myśleć o każdej tej pojedynczej kratce, która oznacza 4 godziny danej osoby. Nie. Doszliśmy do takiego wniosku, że gdybyśmy planowali tak na przestrzeni kilku miesięcy i stwierdzali tyle, że ok, większość tego czasu idzie danej osobie na ten projekt, większość tego czasu idzie danej osobie na ten projekt, to może by to zadziałało. I od kilku miesięcy pracujemy z Matim na MT Matrixie na dużo bardziej odległym spojrzeniu, czyli spojrzeniu, gdzie nie zastanawiamy się, co się dzieje w pojedynczych 2 tygodniach, ale możemy dzięki temu odpowiedzieć na pytanie, co, może nie tyle co, tylko w którym momencie dla danej osoby powinniśmy mieć kolejny projekt, kolejną pracę. I to już jest bardzo wartościowa rzecz, bo przydaje się na kontakcie planowania i sprzedaży. No i oczywiście to nie jest tak, że tablica się skończyła. To nie jest tak, że tablicy nie ma. Mieliśmy jedną taką sytuację kryzysową, właściwie nie do końca kryzysową, ale na początku roku Mati nas zabrał wszystkich do tamtego pokoiku, bo tam jest duża tablica tym razem, i stwierdził, no dobra, to ja potrzebuję odpowiedzi, jakie projekty będziemy robili w najbliższe 3 miesiące. I co? I takie rzeczy też możemy robić na zwykłej, normalnej tablicy. Krok 1 wraca. I tu przechodzę do podsumowania. Chciałbym Wam przedstawić perspektywę, w której oprogramowanie nie jest wieżą, którą budujemy i ona ma stać zawsze. Tylko inną perspektywę, w której oprogramowanie jest wykorzystywane na rzecz innych osób. I to jest główny slajd z wnioskami, także tu się jeszcze skupcie. Ja wiem, że za sekundę jest obiad. Oprogramowanie może służyć rozwiązaniu jakiegoś problemu w komunikacji międzyludzkiej, w organizacji pracy ludzi, w innych tego rodzaju rzeczach. I ono nie musi trwać, ono nie musi zostać zbudowane i od tego momentu działać dokładnie w ten sam sposób.
Może być medium albo nośnikiem potrzebnej wiedzy, czyli kiedy jesteśmy na spotkaniu, oprogramowanie daje nam informacje do podejmowania decyzji, ale może też nadać głos i prawo większej ilości osób. Może posłużyć nam do tego, żeby rzeczy, które nie dałoby się zrobić na spotkaniu w 20 osób, dało się zrobić przez internet w 20 osób. Może też posłużyć jako katalizator zachowań ludzkich, czyli samo istnienie oprogramowania powoduje, że my zaczynamy robić rzeczy w pewien określony sposób. Między innymi takim projektem będzie niebawem Planning Bot, który będzie katalizował to, żebyśmy my logowali swój czas i tak dalej. I wreszcie jako pomoc w zmianie zachowań ludzkich z punktu A do, i tutaj mógłbym powiedzieć jak rasowy konsultant, oczywiście do punktu B, ale może po drodze znajdziemy punkt C, X, G, w którym to punkcie będzie nam się dobrze zatrzymać. I kontynuując podsumowanie, oprogramowanie bywa ulotne, ono nie musi trwać w nieskończoność. Czasami oprogramowanie wręcz nie jest rozwiązaniem, właściwym rozwiązaniem dla danego problemu. A czasami potrafi zdziałać cuda. I warto jest spojrzeć nieco poza mitologię programowania. A wracając do samego początku, można delikatnie zinterpretować te słowa opowiastki wielu. Zamodelowałem cały program. Kiedy wreszcie powiesz mi, co dokładnie ma robić? A czy 1000 szczeknięć psa oznacza, iż znam naturę potrzeby klienta? Dobra. Czy macie jakieś pytania do tego? Mhm. Mhm.
Takie mam dosyć osobiste pytanie do ciebie.
Jasne.
Czy jak miałeś te 12 lat i pierwszy raz przechodziłeś Morrowinda, to grałeś kotem?
No. Nie.
Dziękuję.
Grałem elfem, dark elfem. Mhm.
Grałeś w grę Caves of Qud?
Nie.
Powinieneś.
Teraz każdy wyciągnie listę gier, które
<laughs> Okej. To możemy sobie zrobić listę gier. Daria.
Nie, ja chciałam tylko powiedzieć, że jak już zaczęliśmy od tej religii, to czytam teraz świetną książkę.
Mhm.
I znowu zapiął kury, krytyczna historia Kościoła. Bardzo polecam.
O. <laughs>
Ja mam jeszcze takie bardzo krótkie pytanie. Od czego jest ten skrót MT w MT Matrix?
No. Wcześniej była aplikacja, która nazywała się MT Jira, która służyła no, trochę ulepszaniu naszej pracy z rozliczaniem się comiesięcznym księgowym, co teraz robi nam nasz księgowy Lichta. Kiedyś robiliśmy te same rzeczy ręcznie. A skąd MT? To kieruję do Matiego, nie wiem.
A ja absolutnie nie pamiętam, to było...
No to było Mount Jira.
Nie no, to była Mount Jira, ale dlaczego żeśmy wymyślili, że to będzie góra, to nie pamiętam.
Mateusz Gira.
Spoko. Czy coś jeszcze? Okej. Dobra, to dzięki wielkie.